No i jednej kandydatury bardzo poważnej jeszcze nie omówiliśmy, Jerzego Brzęczka. No, nie wiem,
No właśnie, ona się pojawiła praktycznie na finiszu i bardzo poważni dziennikarze pisali potem, czy też przekazywali to w mediach, że była jakaś prezentacja, że Brzęczek wypadł nawet lepiej niż Urban przed Cezarym Kuleszą. O co chodzi?
słuchaj, bardzo poważnie był grany Jerzy Brzęczek. Grany był od początku, bym powiedział, bo już w tym tekście z 15 czerwca Adama Godlewskiego pojawia się konkretna informacja, że już wówczas, 4 dni po zwolnieniu, czy tam 3 dni po rozstaniu się z Probierzem, bo ja datuję to od 11 czerwca, bo wieczorem 11 czerwca panowie przesądzili, że nie będzie dalszej współpracy. I 12 czerwca o godzinie 9 rano ukazał się komunikat dymisja Michała Probierza. Czyli zobacz, już 15 czerwca ta kandydatura Brzęczka się pojawia, że już rozmawiał z Brzęczkiem i Bielicą wtedy Cezary Kulesza, a że Urban jest za miękki. I teraz tak, Brzęczek bardzo poważnie wraca w momencie, gdy jest tak zwane Ronaldinho Show, bo wtedy jest tworzone trio, bardzo tak ciepło.
Mówimy o meczu na Stadionie Śląskim.
Tak. To jest, nie wiem, 20 któryś chyba czerwca, wielki event, który przyciągnął ponad 50 tysięcy widzów, ten Ronaldinho jako wielka atrakcja i wówczas udzielił wielkiego wywiadu Foot Truckowi Kuba Błaszczykowski, bardzo ciepło mówił o Robercie Lewandowskim, a w wywiadzie chyba z Mateuszem Borkiem użył słowa gigant i wtedy jest tworzona takie trio, które ma zafunkcjonować. Brzęczek w roli selekcjonera, czyli powrót do tej roli, Piszczek jako jego asystent, a jako dyrektor reprezentacji Kuba Błaszczykowski. Kuba Błaszczykowski w ogóle postarał się o telefon do Roberta Lewandowskiego i wykonał połączenie. Panowie podobno bardzo długo wspólnie rozmawiali. I Robert, wiesz co, bardzo szanuje, bardzo honoruje samego Błaszczykowskiego i Piszczka i chyba w imię tej dawnej boiskowej jakby współpracy w reprezentacji czy w Borussii Dortmund był w stanie to absolutnie uhonorować, że to nastąpi. Natomiast Łukasz Piszczek <laughs> przestał odbierać telefony i konstrukcja się zawaliła jak domek z kart, ponieważ jakby warunkiem siły Brzęczka miał być Piszczek w roli asystenta. I jak to się zawaliło, no to jakby przestało mieć to znaczenie.